Witajcie, z tej strony Tymek. Ostatni unboxing, który tak naprawdę nagrywałem, nie pamiętam kiedy. I chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć trochę o niej, co o niej sądzę tak naprawdę, bo mam faktycznie dużo do powiedzenia o niej. Jest to myszka strasznie. Jeśli wam tak ocenić w skali 1 do 9, no to tak 9,5. Dlaczego i pół? Bo mogli trochę się jednak bardziej postarać z tym oświetleniem, ale to już miejmy za sobą. I tak. Pierwsze, co zauważyłem po graniu, to to, że faktycznie ręka mi się nie poci i po pierwsze ja sobie ustawiam w ten sposób. Są tak, tak, tak. Ja sobie ustawiam tak. Jest mi najwygodniej. I jeśli chodzi o sam kształt, o samo trzymanie tej myszki, uczucie, gdy jej trzymamy, to tak naprawdę nie ma czegoś takiego jak w tej myszce, że jest zbyt ciężka, no bo sama nazwa Lix, czyli Lix od rzymskiego to 59. Tak jak wam mówiłem, jest też Lix Plus, ale to już nie na ten temat. Przepraszam, ja sobie przesunę podkładkę. Jak tam niechcący tam was naruszyłem, to przepraszam najmocniej. Jeśli chodzi o granie na niej, jest ona bardzo wygodna. Po kilku godzinach zauważyłem jednak, że kurz się tutaj zbiera, ale to nic, bo mam tutaj taką magiczną rzecz. O, nie ma jej tu. Nie ma, wyparowała. Wziąłem sobie, wiecie, po prostu taką chusteczkę i przecieram ją. Oczywiście nie mokrą, nie, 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 nie polecam mokrą. Suchą najlepiej. Albo jak już chcecie wilgotną, to przynajmniej naprawdę trochę, żeby wam woda ze ścierki, czy co tam używacie, nie wpadła wam do środka, bo mamy przy tym logu tutaj mamy płytkę, która mogłaby się zalać, no i niestety by się skończyłoby się jak by się skończyło, no. No i co? Używam 1000 DPI i w sumie dla mnie to już jest i tak trochę zbyt dużo, ale jestem tak pomiędzy najmniej a najlepiej. Dla mnie 1500 już jest dla mnie za dużo tak naprawdę. I co?
Wybrałem czarną z tego względu, że po prostu mam czarną klawiaturę, czarną podkładkę, czarny monitor, czarny komputer, o i jeszcze no trochę takie czarne słuchawki, o nich kiedyś też mogę powiedzieć. Ale nie polecam. Uszy po chwili bolą, ale nie na ten temat. Tybek, ogarnij się. I tak. Jeśli chodzi o samego scrolla. Jeśli chodzi faktycznie o scrolla, to no jest to trochę moim zdaniem denerwujące, bo jednak nie słyszę, jak to tak przeskakuje. No chyba że ja po prostu miałam w swojej poprzedniej myszce wyrobione, a moja poprzednia myszka to Battletron. Po prostu z Action. To tam chyba 24 zł. A teraz mam o, i jeszcze popatrzcie. Czasami mi nie klika. Także dlatego sobie kupiłem nową, bo w sumie mnie to denerwowało. No i co? Te dziurki tak naprawdę na bokach, czyli na te palce tu i tu. Tutaj się najwięcej zbiera kurzu, bo tutaj trzymamy zazwyczaj... Kciuk jest tak naprawdę palcem, który się najszybciej brudzi, więc możemy sobie po prostu zabrudzić, tak? To jest oczywiste. Także tak, po pierwsze scroll mi się nie podoba, jest strasznie cichy, ja nie lubię cichych, ale kliknięcia są mega przyjemne. No i co? Tak naprawdę to tyle. Albo nie podoba mi się, że jest do 1800 dpi. Tak naprawdę mógł zrobić przynajmniej do 1700, 1600 albo 1500. Ale to już inna droga. No i co? Można też spotkać i jego, tak na, ja to tak na, po prostu ja to tak mówię, jego brata, Areox piątka na przykład, tylko że już to jest z firmy SteelSeries, a tutaj jest jednak z SPC. No i co? To tyle, co bym mógł tak naprawdę powiedzieć na ten temat. Widzimy się tak naprawdę za tydzień.
Tydzień? Kilka dni? Może będzie kolejny filmik. Także wpadajcie, bo jakieś 30-40 minut wpadł nowy film, więc szykuj telewizor, czy na czym tam oglądasz i co? Subskrybuj, daj dzwoneczek, łapkę w górę. To tyle. Nara.